Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Wczoraj wydarzyła się sprawa bezprecedensowa i szczerze mówiąc to pierwszy raz z czymś takim się spotkałem, ale szybciutko powiem, o co chodzi. Otóż we Wrocławiu pojawiła się pewna bójka i tam pojawił się gościu, który latał, biegał ze spluwą. Początkowo wersja była taka, że obcokrajowcy biegali po Wrocławiu ze spluwą, ale dzisiaj już pojawiła się aktualizacja policji, że to jednak było inaczej niż ten świadek mówił i ogólnie to było tak, że tamci to się bronili, ci ze spluwą, a spluwa nie była prawdziwa, bo to była spluwa na kulki. No nie napisali na jakie kulki, no ale na kulki, to przypuszczam może jakieś plastikowe czy jakieś takie. Moi drodzy, no i skoro policja skomentowała, jak było naprawdę, no to prawdopodobnie jest to prawda. No przecież policja nigdy by nas nie okłamała. No nie, no oni są zawsze prawdomówni. Zawsze musimy zaufać policji, bo jeśli policja coś powie, napisze, to musi być tak, jak napisze, to tak jak napisała. No nie możemy mieć żadnych innych historyjek, nie możemy sobie dopowiadać, no bo to by było sprzeczne z etyką, nie? Po co to mówię od razu? Żeby nie było tak, że ja wprowadzam jakiś zamęt, jakiś fake news i tak dalej. Zostało to oficjalnie sprostowane przez policję. Natomiast to, że policja coś sprostowała, to ja o tym mówię, o tym informuję. Oficjalna wersja jest tak, że oni się bronili i mieli pistolet na kulki, a to, no jak to mówi policja, napisała, Polacy byli winni. No ale moi drodzy, teraz sytuacja, jak to zawsze bywa, jest trochę taka pogmatwana i niektórzy sobie lubią węszyć, jak sobie powęszyłem, o co tutaj chodzi i tak dalej, i tak dalej. Przeczytam wam artykuł na TVP Info. No to jest mainstreamowe medium, to jest TVP Info. Przecież TVP Info zawsze mówi prawdę. Nigdy, ale to nigdy. Nigdy w historii istnienia świata nigdy TVP Info nie skłamało. Zawsze napiszą, zawsze powiedzą prawdę. Jest też Gazeta Wrocławska, która się jako pierwsza na to powołała. Dzisiaj już wydała aktualizację z opinią policji. Pisały o tym też inne media, fakty i tak dalej, czyli bardzo głośna sprawa. Cytuję TVP Info. Brutalna bójka we Wrocławiu. Policja o kulisach zajścia na Strzegomskiej. No bo cała sytuacja działa się na zbiegu ulicy Strzegomskiej i Estońskiej, co zaraz wam pokażę na pewnej ciekawej mapce. Przy ulicy Strzegomskiej we Wrocławiu doszło w sobotę do brutalnej bójki między grupą Polaków a Ukraińców, podczas której jeden z obcokrajowców wyciągnął broń i mierzył do przechodniów. Głos w tej sprawie zabrała policja, która opisuje kulisy zajścia. Jak później piszą media mainstreamowe, w tym przypadku TVP Info. W sobotę Gazeta Wrocławska poinformowała, że u zbiegu ulic Strzegomskiej i Estońskiej we Wrocławiu doszło do kłótni i bójki. Na głowie jednego z uczestników rozbita została szklana butelka, a jeden z mężczyzn mówiący ze wschodnim akcentem mierzył do ludzi z broni.
Było dwóch Polaków i grupka Ukraińców, doszło do bójki. Czytamy następnie, że w pewnym momencie Polak wziął cegłówkę i w obronie własnej uderzył mężczyznę z brodą w głowę. W odwecie obcokrajowiec rozbił szklaną butelkę na głowie Polaka. Kurczę, jakie dantejskie sceny, moi drodzy, 10 lat temu jeszcze nie do pomyślenia. Słuchajcie, czytamy dalej. Dwóch Polaków uciekło, bo się wystraszyli, ale zostawili przez to wszystko torbę z zakupami. Po chwili wrócili po torbę i ponownie Ukraińcy na nich napadli. I wtedy jeden z nich wyciągnął broń, opisywał świadek. I teraz słuchajcie. Na miejsce została wezwana policja, która inaczej niż świadek przedstawia wersję zdarzeń na Strzegomskiej. Czyli wiecie, jak to jest. Jeśli ktoś składa zeznania fałszywe, no to jest wielka, wielka kara. No, świadek mówił, że było inaczej, ale policja uznała, że było inaczej. Wrocław, co się stało na Strzegomskiej? I teraz słuchajcie, bo jest oficjalna wersja policji. Pracownik wraz z właścicielem pobliskiego sklepu zwrócili uwagę grupie Polaków, która spożywała alkohol przed sklepem i zachowywała się głośno, wobec czego wywołała się awantura. Mówi gazecie starszy aspirant Aleksandra Freus z Komendy Miejskiej Policji we Wrocławiu. Jak dodaje, Polacy użyli wobec pracowników i właściciela sklepu gazu łzawiącego, prawdopodobnie pieprzowego. Kurczę, do jakich czasów dożyliśmy, że w Polsce to mówią Polacy. No to oczywiście, oczywistość jest, że no w Polsce mieszkają Polacy. Jeden z nich rzucił cegłówką w ajenta, jeden z nich miał ponoć także w ręce nóż. Przestraszeni właściciel z pracownikiem wyjęli pistolet na kulki i w ten sposób ich rozpędzili. Wskazuje ta pani Freus z policji. W niedzielę ajent z pracownikiem stawili się na komisariacie. Pracownik pojechał do szpitala wykonać badania lekarskie na skutek obrażeń, których doznał z powodu uderzenia cegłówką. Natomiast Polaków uczestniczących w zajściu nie zgłosił się nikt, dodał policjant, czyli ta pani. Moi drodzy, i teraz tak. Ta policja przyjechała bardzo, bardzo, bardzo późno. Ta policja przyjechała już po całym zajściu. Przyjechała na tyle późno, że dzisiaj świadków prosi o to, żeby oni do nich przyszli. Zeznania ci tamten, co dostał cegłówką i ten drugi, co biegał ze spluwą, to mieli dzisiaj. Dzisiaj dopiero były zeznania. Jak podaje tutaj Gazeta Wrocławska w aktualizacji, interweniujący patrol nie zastał już mężczyzny, wobec którego zgłoszona została interwencja. Na pewno będziemy prowadzić dalsze czynności w tej sprawie, zwłaszcza jeżeli wpłynie do nas jakiekolwiek zawiadomienie dotyczące tego zdarzenia, m.in. od osób poszkodowanych, mówi ta pani Freus. Jak informuje wrocławska policja, na miejsce jadą kryminalni, aby odtworzyć przebieg zdarzenia i ustalić, co tak naprawdę się stało.
Będą rozmawiać z pracownikami pobliskich lokali, jeżeli będą otwarte. Ponadto będą kontaktować się ze zgłaszającymi, bo jak udało nam się ustalić, interwencję zgłaszała więcej niż jedna osoba. Ja dodam od siebie, że ja kilka filmików na internecie obejrzałem. No tamta sytuacja wyglądała tak, że ten, kto to nagrywał i zgłosił, to on czekał bardzo, bardzo, bardzo długo na policję. No teraz tych filmików jakoś nie da się już odszukać, odnaleźć. No gdzieś przepadły, ja już nie mogę ich znaleźć, może wam się uda, no to sobie możecie obejrzeć. I oni, moi drodzy, prosili, żeby ci świadkowie stawili się. Jak będą chcieli, to mogą się stawić. I teraz, moi drodzy, przenosimy się na mapę. Na tej mapie ja sobie znalazłem miejsce całego zdarzenia. Jest to zbieg ulicy Strzegomskiej i ulicy Estońskiej. Jak widać, policja nie przyjechała, kiedy wszystko się odbywało, kiedy wszystko się działo, policji nie było. A teraz sprawdźmy sobie, gdzie był komisariat policji. No komisariat policji okazało się, że był bardzo, ale to bardzo bliski temu miejscu. Komenda Miejska Policji we Wrocławiu. Pieszo to tak 650 metrów w 9 minut, można było nawet i w 8 podbiec, to nawet i w 5 minut, czyli mieli bardzo blisko pieszo. Mało tego, samochodem, czyli autem policyjnym, kiedy coś się dzieje, kiedy ktoś tam lata z giwerą jakąś czym, no to mieli 2 minuty, a na sygnale to przypuszczam, że w minutę, 700 metrów, moi drodzy, i oni nie potrafili stawić się. Przecież jak oni tam opisują, że oni wrócili, to w tym czasie już tam policja powinna być. Poza tym oni mówią, że to pistolet na kulki, okej, ale jakie kulki? A poza tym, skoro ich tam nie było od razu, to jaką pewność mamy, że ci ludzie nie pokazali innej spluwy, że ci ludzie nie wyjęli później do celów takich, żeby pokazać innej spluwy. No tego nie wiemy, no ale dobra, oficjalnie, jeśli to nawet była taka zabawka, no to ja znalazłem jedną taką sprawę, co grozi za takie wymachiwanie zabawką. Tczew nasze miasto. To miało miejsce 14 listopada 2022 roku, czyli ponad rok temu, no rok temu. 40-latek groził sąsiadowi pistoletem na kulki. Pełplińscy policjanci przedstawili zarzut gróźb karalnych 40-letniemu mieszkańcowi powiatu, który groził pistoletem swojemu sąsiadowi. Za to przestępstwo grozi kara do 2 lat więzienia. O losie 40-latka zdecyduje sąd. Funkcjonariusze, pracując nad sprawą, pojechali pod podany przez zgłaszającego adres. Na miejscu mundurowi zastali 40-letniego mężczyznę oraz znaleźli metalową broń, która okazała się pistoletem na gumowe kulki. Policjanci zatrzymali mieszkańca powiatu i przewieźli go do jednostki policji. Informuje tam jakiś starszy posterunkowy, Katarzyna. I moi drodzy, w tym przypadku samo wymachiwanie, no bo przecież tam na tym filmiku z Wrocławia, tam byli ludzie, którzy sobie przechodzili. Czyli nawet hipotetycznie, jeśli to było coś na kulki zabawkowe, To ja jako przechodzień bym się bał, bo ja nie mam zielonego pojęcia. Czyli jest to już przestępstwo takie, jakie spotkało tutaj tego pana 40-latka gdzieś tam. I tutaj jest to niedozwolone, natomiast tutaj już jest to dozwolone. Poza tym cały czas mnie tak ciekawi, jak to jest, że ci policjanci nie przybyli od razu, a mieli tylko 2 minuty samochodem, takim zwykłym samochodem, nie na sygnale, a na sygnale myślę, że minutę. Jak oni już tam przyjechali, to już tam nikogo i niczego nie było. Wszyscy sobie poszli. Na początku była taka wersja, a później oni ustalili, że była inna wersja. Okej, nawet gdy była inna wersja, ale nie może być tak, że ja jako na przykład mieszkaniec Wrocławia, idąc sobie chodnikiem, widzę kogoś biegającego z jakąś pukawką. I ja nie wiem, czy to jest prawdziwe, czy to jest nieprawdziwe, czy on to robi dla żartów. Jest to zabronione, bo on używa tego jako czegoś prawdziwego. Poza tym nie wiemy, czy to było prawdziwe, czy to było zabawkowe, bo ci policjanci przybyli tam bardzo, bardzo, bardzo późno. No bo mieli aż 600 metrów. No skoro macie 600 czy 700 metrów, to jak możecie przybyć od razu na miejsce zdarzenia? Przecież tam to jest komenda. Tam była komenda 600-700 metrów, a jakieś patrole, no to nie w tych rejonach Wrocławia. Oni w ogóle gdzieś tam do Oleśnicy pojechali. Jaki patrol? Panie, jaki patrol? Gdzie patrol? Przecież my tu tam daleko jesteśmy, to tylko piechotą to 8 minut to za daleko, ale gdzie to tam pan by chciał szukać? Moi drodzy, i teraz tak. Z jednej strony sprawa jest banalnie prosta, bo to okazało się, że to jest zabawka. No dziwne, bo tam 40-latek też za zabawkę poszedł, czy tam miał karę pierdla. Z drugiej strony, jak podawali świadkowie, było zupełnie inaczej. I mnie tam nie było. Ja nie wysuwam żadnych wniosków, nie jestem jasnowidzem. Ja tylko przedstawiłem sytuację, że komenda policji znajdowała się 2 minuty jazdy zwykłym samochodem od miejsca zdarzenia. Nie daję od razu gwarancji, że to, co zastali tam u tego pana później jak przejechali, to było to, z czym on tam latał. Poza tym to jest jakieś takie sprzeczne, bo wersja tamta i na tych wszystkich filmikach no trochę było inaczej niż później policja przedstawiła. Ja odnoszę wrażenie, nawet jeśli ktoś, jakiś obcokrajowiec, to już nie ma znaczenia, jaki to jest obcokrajowiec, obojętnie skąd, nie ma większego znaczenia, tylko że jak już tylko coś zrobi obcokrajowiec, to tak to wszystko przedstawią, żeby czasami tylko o tym nie napisać, nie? Ja nie wiem, czego oni się boją, po prostu piszcie, kto to zrobił i tyle w temacie. Dobra, napiszcie, co o tym sądzicie, no bardzo ciekawa sprawa i to taka jest naprawdę z jednej strony banalnie prosta, przecież to tylko atrapa na jakieś tam plastikowe kulki, a z drugiej strony nic tam się nie trzyma kupy. Jak było, nie wiem, bo mnie tam nie było. Warto sobie zadawać pytania, warto sprawdzać, a teraz się okazało tak, że jak coś tam gdzieś są jakieś tam portale, napiszecie, ale to przecież oni się odnieśli, ty głupi jesteś, tak nie było, tam nie było niczego, to nasi zaczęli i ogólnie to były pistolety na kulki, policja tak skomentowała i już nie siej jakichś tam fake newsów i tak dalej. A czy policja zawsze musi napisać prawdę? To też jest ciekawe pytanie. Pozdrawiam i do usłyszenia, cześć, papa.